Siema, siema, witam Was na kolejnym vlogu. Jak widzicie, zaczynam nagrywać ten odcinek w trakcie już budowy portu, który mogliście oglądać w niedzielę. A to dlatego, że w dzisiejszym vlogu skupimy się na czymś innym. Nie będę Wam tutaj pokazywał za bardzo, jak buduję, jak montuję. Myślę, że możemy sobie zrobić odcinek poświęcony kupowaniu klocków. I jeszcze tylko szybkie info odnośnie moich ostatnich zakupów. Właśnie wróciłem z paczkomatu z kolejną dostawą klocków. Mamy tutaj polybagi. Ja je sobie zostawiam na live'a. Mamy polybaga z minifigurkami z serii 21, które otwierałem już na ostatnim live'ie. I trafiłem najlepszą jak dla mnie minifigurkę. I tutaj liczę teraz na tego ziomeczka z brodą. Udało mi się też za dobrą cenę dostać serię 20. I tutaj zdecydowanie bym chciał tą panią Nurek z tym żółwiem, głównie ze względu na tego żółwia właśnie. Zobaczymy, znając moje szczęście, pewnie dostanę jakiegoś kurde rycerza, który za cholerę mi nie będzie pasował do miasta. No i mam też polibag z serii podwodnej, tutaj też głównie z myślą o zwierzątku, to się świetnie nada do makiety podwodnej. Dokupiłem też kolejną wielką żarówkę do Lego Roomu, więc myślę, że jakość będzie trochę lepsza, więcej światła, tym lepiej generalnie, <laughs> zwłaszcza jeżeli nagrywa się lustrzanką. Pokażę wam tylko jeszcze takie śmieszne porównanie, pokazywałem to już na Discordzie, no ale tam nie wszyscy są, więc patrzcie, to jest taka no trochę większa niż standardowa żarówka. Większa niż moja dłoń, chociaż ja mam bardzo małe dłonie, no ale w miarę normalna, nie? Tutaj żarówka trochę większa, a nawet sporo większa. To już jest taka typowa żarówka fotograficzna. Nie wiem dokładnie, nigdy nie zwracam uwagi na te wszystkie parametry tych żarówek. No ale wiadomo, tak? Ona jest po prostu większa, więc na pewno dużo mocniej świeci niż ta. A patrzcie teraz na to bydle. <laughs> Dla porównania. Mam takie dwie, jedną tutaj u góry, mam nadzieję, że mi to nie urwie z sufitu. I tutaj kolejna jest na statywie przykryta softboxem, ale to już wam pokazywałem w pierwszym vlogu. Jest godzina 4:30 i właśnie zacząłem renderować film. Tak, youtuberem być się zachciało. Premiera odcinka za nami. Ja teraz zabieram się za zakupy. Zanim powiem wam, jak kupuję klocki, musicie trochę bardziej zrozumieć, jak w ogóle planuję swoje odcinki i ciężko będzie to wam pokazać bez spoilerów. <laughs> Zacznę może od tego, że wszystkie informacje o wszystkich moich odcinkach przechowuję w Excelu. Mam tutaj Typy odcinków, numery odcinków, czas trwania odcinków, tytuły oczywiście, muzykę wykorzystaną i też liczę sobie codziennie, ile dochodzi subów. To wszystko po to, żeby po prostu móc przewidzieć, kiedy wypadną progi. Tak jak teraz zbieramy 2,5 tysiąca subów, żeby do miasta mógł wjechać nowy modular, więc muszę to mniej więcej być w stanie przewidzieć, dlatego to liczę. A ja w pracy mam bardzo dużo wspólnego z Excelem, więc lubię się z Excelem, <laughs> powiedzmy, i tego typu wyliczenia, tego typu statystyki to jest coś, z czym nie mam problemu, wręcz bardzo mi to pomaga. Oprócz tej rozpiski mam także plan, gdzie znajdują się przyszłe odcinki. Tutaj możecie zauważyć, oczywiście będę wam pokazywał tylko te odcinki, które już są zrobione. Podzielone mam je na typy i te typy też mi pomagają w planowaniu i pomagają w zakupach. Tutaj sobie obok w komentarzu wpisuję zawsze, jakie konkretne części będę potrzebował do danego odcinka. No i staram się kupować w ten sposób, że po prostu patrzę, jaki mam kolejny odcinek i jakie tam są potrzebne klocki i w pierwszej kolejności kupuję części do tego odcinka, ale też kupuję do odcinków w przód. To wynika też z tego, że część rzeczy idzie z zagranicy. Ostatnio miałem paczkę z zagranicy i ona idzie dłużej, więc sporo dłużej, więc to trzeba planować z większym wyprzedzeniem. Czasami też pojawiają mi się pomysły dużo później, więc wracam do tych odcinków, do których niby miałem już wcześniej kupione części. Im dłużej bawię się w kanał, bawię się w Lego i w Lego Miasto, tym więcej kupuję na Bricklinku, głównie dlatego, że po prostu potrzebuję tych części coraz, coraz więcej. A im więcej się kupuje, tym bardziej Bricklink się opłaca, mimo tego, że na Allegro jest darmowa przesyłka. Po prostu do budowy czegoś takiego jak Lego Góra już potrzeba tak masakrycznej ilości klocków, że naprawdę trzeba po prostu patrzeć na te części pod kątem jak najniższej ceny. Na Allegro jest większość rzeczy, jest darmowa wysyłka, tak jak wspomniałem, ale części są ciut droższe i przy dużych, dużych, dużych ilościach to robi sporą różnicę. Dlatego wbijamy na Bricklinka. I teraz tak, jaki jest klucz wyboru sklepu, z którego będę robił zamówienie? Przede wszystkim na początku szukam części, jednej konkretnej części, która mi jest na pewno potrzebna. To są z reguły jakieś części wyjątkowe, których mogę nie znaleźć, tak przeczesując sobie sklep randomowo, po prostu muszę wyszukać tą daną część i jeżeli znajdę jakiś sklep, który ma tą część w spoko cenie, to potem już resztę rzeczy staram się znaleźć na tym konkretnym sklepie. No i dzisiaj taką częścią będzie tarcza zegara. Już sobie tutaj wygooglałem Lego Clock Face, czyli właśnie tarcza zegara. I wiem, że jest taka część, chyba w Harrym Potterze była, chyba to jest to, tak mi się wydaje, więc zaraz sobie Znajdziemy numerek tego i klepiemy to na Bricklinku. Alternatywnie można sobie na Bricksecie też wyszukać w ten sposób, wpisując jakieś tam słówko kluczowe. I co? I mamy tak, Hogwarts Clock Tower, tutaj jest ta część, wchodzimy sobie pyk pyk, parts i szukamy tego, co nas interesuje. Dobra, chyba udało mi się to znaleźć. Jak to wygląda w Polsce? Zawsze najpierw sprawdzam sklepy w Polsce. No jest w czym wybierać, tutaj jest... No ceny są mocno różne, ale ja muszę się upewnić, że to jest na pewno ta część. No tu jest niby napisane, o, kojarzę ten sklep, co nawet pokazywałem zakupy z niego ostatnio na vlogu. Zobaczymy. Robiłem w tym sklepie ostatnio chyba 2 czy 3 razy zakupy, więc chciałbym teraz spróbować gdzieś indziej, ale zobaczymy, bo tutaj jest... Wszystkie inne są już sporo droższe. Ma 50, złoty 50, no to są podobne ceny. Tutaj gościu ma mało komentarzy, nie mówię, że mi to przeszkadza, ale szukam jakiegoś nowego sklepu, bo może znajdę części, których nigdy wcześniej nie znalazłem. Manticora Bricks and Set. Tego nie, tutaj nigdy nie byłem na pewno, bo bym zapamiętał tą nazwę. Patrzę, ile ziomuś ma różnych części. Zawsze sobie spoglądam na Dark Bluish Grey, bo tutaj będę potrzebował jak zwykle dużo. No szału nie ma, jeżeli chodzi o briki. Małe, małe ilości. Ja potrzebuję dużo, dużo więcej. Zaraz jeszcze zobaczymy jakieś skosy. Gdzie masz skosy, kolego? O, są skosy. No mało, mało. To są za małe te. Dobra, kolejna rzecz, którą ja jeszcze zawsze robię, jak obczaję nowy sklep, to po prostu patrzę na wszystkie jego elementy i patrzę, czego ma najwięcej, czyli sortuję po quantity, po ilości. Ale nie w tą stronę. O, i patrzymy, jeżeli na przykład ziomuś ma bardzo dużo jakiejś cennej części, to biorę. Ale tutaj jest <laughs> pin technikowy, którego wszyscy mają dużo i no, jest on zbędny. Chociaż te tutaj tile Trans Light Blue się przydają na pewno do tilowania wody, chociaż ja już tą część, gdzie miałem tym jasno niebieskim wytajlować, już wytajlowałem, teraz mi jest bardziej ciemno-niebieski potrzebny. No tutaj standardowo techniksy i groszki. To by się nawet mogło przydać, ale nie ma tutaj nic takiego super. O to oczywiście zawsze kupuję, ale 113 tego to wcale nie jest tak dużo. No nie, nie, odpuszczam sobie ten sklep. Zajrzyjmy jeszcze do tego ziomeczka, co ma tutaj tak mało tych 141 komentarzy, czy tam ocen, to nie jest dużo jak na Bricklinka. No ale spokojnie, zaraz sobie to obczaimy.
Pyk. Pokaż ziomuś, co ty tu masz. All items. Quantity. Down. No, standardowo. Ale tutaj już są dużo, dużo, dużo większe ilości. Więc ten sklep mnie bardziej interesuje. Póki co, zobaczmy jeszcze Dark Bluish Grey. No trochę bieda, jeżeli chodzi o Dark Bluish Grey. Aha. Z tych części, co mi są potrzebne, to niewiele tutaj jest. Dobra, z niego też rezygnujemy. Two brick fans. Obczajmy to. Standardowo. Quantity down. Tile groszkowane. Nie są to jakieś duże ilości. Malutko, malutko, nie, nie. Odpada. No to dobra, jedziemy znowu do Zolciaszyk Plus. Kurde, wychodzi, że tu będę wszystkie zakupy robił. <laughs> Ja nie chcę mi się już tutaj sprawdzać tych, bo tu już są takie nie za fajne ceny, nie? Widzicie, że tutaj już jest drugie tyle, co Zolciaszek Plus. No dobra. To jedziemy kolejne zakupy Zolciaszek Plus. Bierzemy jedną tą sobie tarczę zegara, pyk. All items, sprawdzam quantity. Nie wiem, jak często aktualizują tutaj asortyment w tym sklepie, więc będę sprawdzał tak, jakbym tutaj nie szukał. Uuu, panie, zobaczcie, ile oni mają tutaj części. 27 tysięcy, prawie 28 tysięcy jumperów żółtych. Nice. Dobra, z tych tutaj, co tu są takie popularne, to coś mi się przyda. Te klipsy się zawsze przydają. Wezmę sobie takich z 10, tylko nie potrzebuję jakoś dużo. Dobra, czas na Dark Bluish Grey. Muszę tutaj dużo pokupować, no tak jak już wam mówiłem wielokrotnie, tutaj ten kolor u mnie schodzi 10 razy bardziej niż jakikolwiek inny. Myślę, że z 50 tych plate'ów 2x2 się przyda, one się zawsze przydadzą. Tak samo te narożniki. Wezmę jeszcze z 30 groszków. Parę tych takich ukośnych plate'ów. Niestety nie znalazłem tutaj prawie w ogóle większych plate'ów i brików i skosów w tym ciemnoszarym kolorze, a to jest coś, co najbardziej potrzebuję. Więc zaczynam się teraz zastanawiać, czy jednak nie robić zakupów w tym sklepie, bo mogę zrobić tutaj, mogę nakupować dużo, ale po co, skoro i tak nie będę miał tego, co mi jest najbardziej potrzebne.
Zastanowię się. Strasznie rozrósł mi się ten odcinek, więc zdecydowałem, że tutaj go zakończymy. Podzielę go na dwie części. Nie wiem, czy wyemituję go w przyszłym tygodniu, czy może gdzieś dodatkowo w jakiś wolny dzień, że tak powiem. Zobaczymy. Nie chcę na razie po prostu robić takich długich odcinków. Głupio by było, jakby vlog trwał więcej niż główny odcinek, więc na dzisiaj to już wszystko. Temat kupowania klocków obgadamy na pewno jeszcze nie raz i też pokażę Wam na 100% dalszą część tych konkretnych zakupów. Na dzisiaj tyle. Dzięki. Na razie. Cześć.